Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o ciekawym wycieku na temat nowego sezonu ósmego. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. I jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału. A ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, wczoraj na kanał Miigao wstawiłem wam specjalny odcinek o dość ciekawym wycieku na temat nowego rozdziału trzeciego w grze Fortnite. No i generalnie wspomniałem w tamtym filmie, że poza tym tematem, czyli rozdziałem trzecim, pojawiło się mnóstwo informacji na temat już kolejnego sezonu ósmego w rozdziale drugim. Dodam tutaj, tak samo jak na poprzednim filmie, żeby do tych informacji podchodzić z lekkim dystansem, ponieważ nie mamy pewności, czy są one prawdziwe, czy może jednak nie. Osoba, która przedstawiła te informacje, już kiedyś przewidziała kilka innych sezonów w dosłownie takich wielkich szczegółach, że nie dało się tego normalnie zgadnąć przez normalną osobę. Dodatkowo osoby, które widziały tego posta, są wręcz pewne, że informacje te są prawdziwe, a dziś ja przedstawię wam te szczegóły odnośnie tego tematu. Tak więc pierwszy wyciek dotyczący kolejnego już sezonu ósmego to kolejne dodatkowe informacje na temat postaci Naruto, która teoretycznie ma pojawić się w nowym karnecie bojowym. Obecnie, z tego co podała tamta osoba, twórcy gry starają się dogadać w jego kwestii i ogólnie nie wiadomo jeszcze, czy dojdzie do tego układu, w którym trafi on do gry. Jednakże, jeżeli trafi on do gry, to pojawi się w karnecie bojowym, a wraz z tym na mapie pojawi się nowa broń pod nazwą Wybuchające Kunai. Nazwa, którą tutaj podaję, nie musi być prawidłowa, ponieważ jest to tylko taki wstępny wyciek i twórcy gry mogą oczywiście go inaczej nazwać lub w ogóle go nie dodać. Broń ta, o której jest tutaj mowa, jest ściśle powiązana z Naruto i to właśnie taki motyw ma pojawić się w nadchodzącym nowym sezonie ósmym rozdziału drugiego. Z kolejnych informacji, które pojawiły się w tamtym miejscu, to informacja na temat wielkiego koncertu, który miałby odbyć się na naszej wyspie zaraz po starcie sezonu. I nie, nie chodzi tutaj o koncert Marshmello czy może Travisa, tylko koncert Ariany Grande, z którą w ostatnich kilku miesiącach było mnóstwo ciekawych teorii. Teraz, jak widać, jest wielka szansa, że zostanie ona wprowadzona do gry Fortnite, tylko że nie normalnie, tak standardowo, a wraz z specjalnym wielkim koncertem na naszej wielkiej wyspie. Ten temat jednak chciałbym tak bardziej szczegółowo omówić w nadchodzącym filmie na kanale, ponieważ w tym filmie chciałbym się głównie skupić na sezonie ósmym w rozdziale drugim. Z kolejnych rzeczy, które pojawią się, co ciekawe jeszcze w tym sezonie i wprowadzą nas do nowego już sezonu ósmego, to powrót tej wielkiej fioletowej kostki, czyli Kevina. Ta sama osoba dała znać, że kostka Kevin powróci na naszą wyspę jeszcze w tym sezonie siódmym, a bardziej pod jego koniec i będzie ona kontrolowana przez królową.
Królowa ta odegra bardzo ważną rolę w kolejnym już rozdziale trzecim, ale ten temat rozwinąłem bardziej w poprzednim filmie na tym kanale, na który gorąco was zapraszam. Dodatkowo, z tego co piszę w dalszym podpunkcie, kolejny sezon ósmy ma zawierać motyw bliski Stranger Things, no i ogólnie wprowadzi do gry specjalne potwory. No i z tym tematem, szczerze mówiąc, mogę się nawet zgodzić, ponieważ w sezonie ósmym rozdziału drugiego odbędzie się jedno z większych wydarzeń, czyli Halloween, a ten temat na pewno do tego pasuje. Co więcej, jakiś czas temu twórcy gry zaktualizowali kilka plików odnośnie biesów, czyli właśnie potworów z kampanii ratowania świata, o które może tutaj chodzić. Jednakże w tamtym roku na naszej mapie pojawiły się duchy, co może dawać nam taką jakby małą podpowiedź, że w tym roku pojawią się całkowicie inne potwory niż te, które były do tej pory. Twórcy gry potrafią już tworzyć zwierzęta, które można normalnie oswoić, co daje nam kolejną małą podpowiedź, że w tym roku też do gry trafią jakieś specjalne, nowe zwierzęta. Dodatkowo, z tego co piszę w tym samym wycieku o tych potworach, to możemy dowiedzieć się, że będzie można normalnie na nich jeździć, czyli po oswojeniu danego potwora będzie nowym środkiem transportu na naszej wyspie. Z obecnych informacji na temat kolejnego sezonu ósmego to chyba wszystko, ale pamiętajcie, że są to tylko wstępne, niepotwierdzone wycieki. Tak samo jak na początku dodam, że informacje o tym pojawiły się od osoby, która już kiedyś przepowiadała kilka innych sezonów i teraz też tak może być. Przed nami pozostało jeszcze ponad półtorej miesiąca obecnego sezonu i każda z tych informacji może się zmienić lub pojawi się kilka innych informacji na ten temat. Na pewno jednak zaraz po starcie sezonu ósmego wrócimy sobie do tego odcinka i wtedy zobaczymy, które z tych informacji sprawdziły się lub które też się nie sprawdziły. Teraz jednak skupmy się wszyscy na fabule obecnego sezonu siódmego, ponieważ już jutro po aktualizacji Koralowy Kasztel przyjdzie kilka bardzo ciekawych zmian. A dokładniej pojawi się tam wielki krater z nowym N P C oraz agentami, którzy będą bardzo mocno pilnowali tamtej miejscówki. Przy okazji dodam tutaj jeszcze, że ta zmiana, czyli Koralowy Kasztel wraz z wielkim kraterem, będzie taką jakby pierwszą zmianą w tym sezonie, która będzie dotyczyła fabuły tego oto sezonu. Tak więc jeżeli interesują was zmiany w temacie fabuły oraz ogólnie aktualizacji, to zapraszam was jutro na live'a, czyli we wtorek, na którym pojawią się wszystkie szczegóły odnośnie tego tematu. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zmian oraz nowości, które mogą pojawić się w grze zaraz po starcie nowego sezonu ósmego w rozdziale drugim. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie pierwszych wycieków na temat kolejnego sezonu ósmego w rozdziale drugim. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych wyciekach oraz który z nich według was jest najlepszy i najbardziej prawdopodobny. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!